Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co może się stać, gdy szefowa kuchni postanowi przeciwstawić się potężnemu milionerowi, właścicielowi restauracji, w której pracuje? W świecie, gdzie luksus jest prawem, Izabela, szefowa kuchni, pokazała, że jej rola sięga o wiele dalej, niż właściciel sobie wyobrażał. Jestem szefową kuchni w twojej restauracji, a nie twoją luksusową służącą. To było zdanie, które zmieniło wszystko. Ale co skłoniło Izabelę do wypowiedzenia tych słów? Co zrobiła, że milioner za nie mówił? Przygotuj się na historię pełną napięcia, wyzwań i potężnej lekcji o szacunku i sile woli, której nigdy nie zapomnisz. Zanim jednak przejdziemy dalej, upewnij się, że subskrybujesz nasz kanał, aby nie przegapić więcej takich emocjonujących historii. A jeśli wierzysz, że odwaga i ciężka praca mogą zmienić wszystko, zostaw komentarz. Szefowa dała radę. Teraz odkryj, jak jedno proste zdanie może zmienić relacje władzy i zakwestionować wszystko, co do tej pory uważałeś za pewnik. Zaczynamy? Dominik był typem mężczyzny, którego każdy zauważał, gdy wchodził do pomieszczenia. Właściciel jednej z najbardziej luksusowych sieci restauracji w mieście, wyróżniał się zarówno sukcesem w biznesie, jak i umiejętnością uwodzenia każdej kobiety, która przyciągnęła jego uwagę. Jego obecność zawsze niosła ze sobą pewność siebie, graniczącą z arogancją, a Dominik był przyzwyczajony do tego, że dostaje wszystko, czego pragnie zarówno w interesach, jak i w życiu prywatnym. Tego ranka Dominik postanowił odwiedzić jedną z jego najbardziej renomowanych restauracji pod pretekstem rutynowej inspekcji. Jednak prawdziwą intencją wizyty nie było sprawdzanie finansów ani jakości obsługi. Dominik był ciekawy, aby poznać Izabelę, nową szefową kuchni, która zdobywała pochwały za swoją kreatywność i doskonały smak potraw. Już słyszał o niej wiele, a dla niego to wystarczyło, aby chcieć czegoś więcej niż tylko skosztowania jej dań. Dominik był zaintrygowany, a pytanie, które nie schodziło mu z głowy, było proste. Czy ona będzie kolejnym łatwym podbojem? Tymczasem w ruchliwej kuchni restauracji Izabela była skupiona na swojej pracy. Była utalentowaną i oddaną szefową kuchni, całkowicie zakochaną w sztuce gotowania. Izabela nie była tam po to, by imponować komukolwiek poza klientami. Po latach doświadczeń nauczyła się, że droga do sukcesu prowadzi przez wysiłek i poświęcenie. Co więcej, miała dla siebie jedną jasną zasadę – nigdy nie łączyć pracy z romansem. Mężczyźni tacy jak Dominik ze swoją reputacją i urokiem nie byli typem rozproszenia, które mogłoby wejść w jej życie. Dla Izabeli restauracja była priorytetem, a wszystko, co mogło to zakłócić, nie miało miejsca w jej planie dnia. Kiedy dowiedziała się, że Dominik, właściciel restauracji, jest w pobliżu, Izabela nie była poruszona. W przeciwieństwie do innych pracowników, którzy zaczęli się denerwować i starali się zaimponować właścicielowi, ona pozostała skupiona na swojej kuchni. W końcu praca to praca, a ona była tam po to, żeby gotować, a nie zadowalać właściciela firmy.
Nie mam czasu na gierki, pomyślała, kończąc kolejne danie. Dla Izabeli sukces miał przyjść dzięki jej talentowi i poświęceniu, a nie przez uleganie urokowi kogoś takiego jak Dominik. Dominik wszedł do kuchni, pewny, że jego zwykły urok wystarczy. Ale czy Izabela, tak skoncentrowana na swojej pracy i obojętna na rozproszenia, da się zdobyć, jak wszystkie inne? A może wreszcie znalazł kogoś, kto nie jest pod wrażeniem jego sztuczek? Dominik ruszył w stronę kuchni, jego kroki były pewne i pełne zwyczajowej pewności siebie. Kiedy wszedł, poczuł ciepło bijące od garnków i usłyszał gorączkowy dźwięk pracy, ale to, co naprawdę przykuło jego uwagę, to Izabela. Stała tam, skupiona na swojej pracy, nieświadoma ruchu wokół niej. Jej wzrok był utkwiony w talerzu, który właśnie kończyła, a koncentracja wydawała się niemal nieprzenikniona. Dominik, z swoim zwykłym uwodzicielskim uśmiechem, podszedł bliżej i postanowił rozpocząć swobodną rozmowę. Twoja praca jest imponująca, skomentował, licząc na jakąś reakcję. Izabela, nie odwracając wzroku od garnka, odpowiedziała spokojnie. Dziękuję, ale wolałabym, żebyśmy porozmawiali o menu, jeśli to możliwe. Chłodna i bezpośrednia odpowiedź Izabeli zaskoczyła Dominika. Był przyzwyczajony do tego, że zawsze jest w centrum uwagi, a ludzie robili wszystko, by mu się przypodobać. Ale tam, w tej kuchni, Izabela ledwo zauważyła jego obecność. Po raz pierwszy poczuł, że jego urok nie działa. To intrygowało go głęboko. Zamiast się wycofać, stał się jeszcze bardziej zainteresowany. Izabela nie była jak inne kobiety, które spotykał, a to tylko sprawiło, że wyzwanie stało się jeszcze bardziej pociągające. Dominik, nie chcąc stracić kontroli nad sytuacją, postanowił flirtować bardziej otwarcie. Zbliżył się jeszcze bardziej, ton jego głosu był nasycony czarem, ale Izabela nawet nie mrugnęła. Z oczami utkwionymi w pracy przed sobą doskonale wiedziała, co próbuje osiągnąć. Wiem, co próbujesz zrobić, Dominik. Powiedziała w końcu, odwracając się, by spojrzeć mu prosto w oczy. Ale tutaj skupiam się na pracy i tylko na pracy. Dominik, zaskoczony szczerością i stanowczością w głosie Izabeli, na chwilę stracił mowę. Zrozumiał, że zdobycie tej kobiety nie będzie łatwe. Izabela jasno dała do zrozumienia, że nie zamierza mieszać romansu z pracą. Dla niej kuchnia była jej królestwem, gdzie rządziła talentem i poświęceniem, i nie było tam miejsca na gry, które Dominik zwykle prowadził. To wyzwanie poruszyło Dominika w sposób, którego się nie spodziewał. On, który zawsze miał kontrolę, poczuł, że znalazł kogoś, kto nie był pod wrażeniem jego bogactwa ani uroku. I nagle proste pragnienie uwiedzenia Izabeli przerodziło się w coś więcej. Wiedział, że tym razem będzie potrzebował czegoś więcej niż tylko pięknych słów i uwodzicielskiego uśmiechu.
Dominik myślał, że łatwo zdobędzie Izabelę, ale sprawy nie idą tak, jak się spodziewał. A ty, czy kiedykolwiek byłeś w sytuacji, w której musiałeś pokazać więcej niż słowa, aby udowodnić swoje intencje? Zostaw lajka, jeśli podoba ci się ta historia i napisz w komentarzu, udowodnij czynami, aby podzielić się swoją opinią. W kolejnych dniach Dominik znalazł się na nieznanym terytorium. Izabela nie ulegała jego zalotom. Był przyzwyczajony do tego, że wszystko w życiu przychodziło mu łatwo, zwłaszcza jeśli chodziło o zdobywanie kogoś. Ale z Izabelą było inaczej. Wydawała się odporna na jego urok, pieniądze i obietnice luksusowego życia, które tak fascynowały innych. Zdeterminowany Dominik zaczął intensyfikować swoje próby. Zapraszał ją na ekskluzywne wydarzenia, wyszukane kolacje, a nawet międzynarodowe podróże, aby poznać renomowanych dostawców. Ale na każde zaproszenie Izabela odpowiadała tym samym zdecydowanym i uprzejmym nie. Dominik nie mógł tego pojąć. Jak ktoś mógł odrzucić to wszystko? Bardziej niż odrzucenie irytowała go obojętność Izabeli. Wydawała się nieporuszona ani jego władzą, ani możliwościami, które oferował. Zamiast tego wciąż koncentrowała się na restauracji, na potrawach i klientach, zachowując profesjonalizm przez cały czas. Każda nieudana próba Dominika sprawiała, że odczuwał rosnącą frustrację, uczucie, którego nigdy wcześniej nie doświadczył. Zaczął zdawać sobie sprawę, że po raz pierwszy jego słowa i status nie wystarczały. Była to nowa i niewygodna sytuacja. Wyzwanie zdobycia Izabeli przestało być jedynie kwestią pożądania czy dumy, a stało się czymś, co kazało mu zastanowić się nad sobą. Czy jego uczucia do niej sięgały głębiej niż zwykła chęć podboju? Dominik łapał się na tym, że myśli o Izabeli nie tylko, gdy był w restauracji, ale także w chwilach ciszy, co jeszcze bardziej go dezorientowało. Zmęczona jego nieustannymi zalotami, Izabela postanowiła, że nadszedł czas, aby skonfrontować się z nim raz na zawsze. Pewnej nocy, po tym jak ruch w restauracji osłabł, poprosiła, aby porozmawiali. W kuchni panowała cisza, jedynie odległy dźwięk układanych sztućców przerywał milczenie. Dominik, ciekawy i może trochę zdenerwowany, zgodził się. Dominik, zaczęła Izabela, jak zawsze stanowcza, doceniam twoje zaangażowanie w restaurację i wsparcie, jakie oferujesz naszej ekipie. Ale muszę być z tobą szczera. To, co robisz, musi się skończyć. Dominik zmarszczył brwi, zaskoczony jej szczerością. Zanim zdążył odpowiedzieć, Izabela kontynuowała. Rozumiem, że jesteś przyzwyczajony do tego, że zawsze dostajesz to, czego chcesz, ale tutaj, w kuchni, liczy się praca. To mnie definiuje. Nie mieszam spraw zawodowych z osobistymi i nigdy tego nie zrobię. Możesz mieć wszystko, czego chcesz, na zewnątrz, Dominik, ale tutaj, wewnątrz, liczy się mój szacunek do tego, co robię. I nie zamierzam tego kompromitować. Słowa Izabeli zawisły w ciszy kuchni. Dominik milczał, próbując zrozumieć to, co właśnie usłyszał.
Nigdy wcześniej nie został w ten sposób postawiony do pionu i to sprawiło, że zaczął się zastanawiać nad swoim postępowaniem. Po raz pierwszy zaczął widzieć Izabelę w nowym świetle, nie tylko jako osobę, którą chciał zdobyć, ale jako kogoś, kto zasługiwał na jego szacunek. Dominik zaczął dostrzegać, że jego uczucia do Izabeli wykraczają poza zwykłą chęć zdobycia. Ale czy naprawdę jest gotów zmienić swoje zachowanie, aby zdobyć nie tylko jej serce, ale także jej szacunek? Czy też jego intencje nadal tkwią w powierzchowności? Z czasem Dominik zaczął zmieniać swoje podejście. Zrozumiał, że ekstrawaganckie zaloty nie doprowadzą go do celu z Izabelą. Zamiast tego zaczął częściej odwiedzać restaurację, nie jako bogaty przedsiębiorca, którym był, ale jako ktoś, kto chciał bliżej przyjrzeć się pracy. Obserwował rytm kuchni, podziwiając, z jakim oddaniem Izabela angażowała się w każdy szczegół. Jej skupienie, pasja do potraw i przywództwo, które sprawowała nad zespołem, zaczęły budzić w nim coś nowego. Z każdym dniem Dominik czuł się coraz bardziej zafascynowany, nie ze względu na zdobycz, której tak pragnął, ale z powodu niezwykłej kobiety, jaką była Izabela. Izabela, mimo że zachowała swoją stanowczą postawę, nie mogła nie zauważyć zmiany w Dominiku. Nie składał już ekstrawaganckich propozycji ani nie próbował zaimponować jej obietnicami luksusu. Zamiast tego wydawał się szczerze zainteresowany tym, co działo się w sercu restauracji. Zaczynał rozumieć, co naprawdę miało dla niej znaczenie praca, zespół i pasja do gotowania. Dominik również zaczął dostrzegać, że jego uczucia wykraczają poza zwykłe zauroczenie. Nie chodziło już tylko o wyzwanie związane ze zdobyciem Izabeli, naprawdę podziwiał, kim była. Stopniowo między nimi zaczęła rozwijać się bliższa relacja, oparta na szacunku i przyjaźni. Dominik przestał postrzegać Izabelę jedynie jako trudną do zdobycia kobietę, a zaczął widzieć ją jako kogoś, kogo naprawdę chciał lepiej poznać. Pewnej nocy, po zamknięciu restauracji i odejściu ostatnich klientów, Dominik i Izabela zostali w kuchni, gdzie panował spokojniejszy nastrój. Rozmowa przebiegała bardziej naturalnie niż wcześniej. Po raz pierwszy Dominik postanowił opowiedzieć o sobie w sposób bardziej osobisty i głęboki. Czasem wydaje mi się, że wszystko, co robię, to spełnianie oczekiwań innych, przyznał Dominik, głosem spokojnym i szczerym. Bycie właścicielem tej sieci restauracji to coś, co lubię, ale często mam wrażenie, że nikt naprawdę mnie nie widzi. Widzą tylko właściciela, mężczyznę z władzą, ale nie to, co przeszedłem, żeby tu dotrzeć. Izabela słuchała go uważnie, chłonąc każde słowo. Doskonale wiedziała, jak to jest walczyć o uznanie, aby udowodnić swoją wartość. Rozumiem, jak to jest, odpowiedziała po chwili ciszy. Musiałam stoczyć wiele walk, aby być tu, gdzie jestem.
Kuchnia to dla mnie więcej niż praca. To miejsce, gdzie mogę być sobą, gdzie wszystko, czym jestem i czego się nauczyłam, jest w potrawach, które podaję. Ale wiem, jak trudno jest to utrzymać, gdy oczekiwania innych są tak przytłaczające. Spojrzeli na siebie głęboko, czując cichą więź, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyli razem. Dominik zdał sobie sprawę, że jego uczucia do Izabeli sięgają głębiej niż zwykłe zauroczenie. Było tam coś więcej, coś, czego nie wiedział, że szukał, dopóki jej nie spotkał. Jednocześnie Izabela, mimo swojej racjonalności i uporu, zaczęła czuć coś do Dominika, czego się nie spodziewała. Jednak wewnątrz niej tliła się obawa, czy Dominik naprawdę się zmienił, czy to wszystko było tylko kolejną próbą zdobycia jej. Izabela zaczęła dostrzegać zmianę w Dominiku, ale czy on jest szczery? Jeśli uważasz, że ludzie mogą się zmienić, kiedy naprawdę się starają, napisz w komentarzu, zmiana jest możliwa. I subskrybuj kanał, aby śledzić rozwój tej emocjonującej historii. Dominik wiedział, że dotarł do decydującego momentu. Nie mógł już kontynuować gier czy powierzchownych prób zdobycia Izabeli. Nadszedł czas, by być szczerym, otworzyć serce i pokazać jej, co naprawdę czuje. Pewnej spokojnej nocy, po kolejnym intensywnym dniu w restauracji, postanowił podejść do niej i powiedzieć prawdę, coś, czego rzadko robił wobec kogokolwiek. Izabela zaczął, głosem łagodniejszym niż zazwyczaj: zawsze byłem kimś, kto wykorzystywał swój urok, pieniądze i władzę, by osiągnąć to, czego chciał. Do tej pory było to łatwe. Ale z tobą wszystko jest inne. Nie chcę cię tylko zdobyć. Chcę zbudować z tobą coś prawdziwego. Izabela, która była przyzwyczajona do widzenia Dominika jako pewnego siebie mężczyzny, zawsze kontrolującego sytuację, poczuła zaskoczenie, a może coś więcej. Jego słowa brzmiały szczerze, ale coś w niej nie pozwalało jej na pełne zaufanie. Wiedziała, że mówi prawdę, ale mur, który zbudowała przez lata, skupiając się na pracy, kazał jej się cofnąć. Była rozdarta między racjonalnością, która trzymała ją w ryzach przez tyle lat, a uczuciem, które zaczęło kiełkować do Dominika. Spojrzała na niego, szukając właściwych słów. Dominik, widzę, że się zmieniłeś i część mnie chce w to wierzyć. Ale potrzebuję czegoś więcej niż słów. Dominik, poruszony jej szczerością, skinął głową. Wiem, że słowa nie wystarczą. Rozumiem, że potrzebujesz działań, czegoś prawdziwego. I jestem gotów udowodnić, że moje intencje są szczere. Bo po raz pierwszy w życiu chcę czegoś więcej niż tylko zdobycz. Chcę czegoś prawdziwego, z tobą. Izabela wzięła głęboki oddech. Wiedziała, że jej uczucia do Dominika były prawdziwe, ale nadal coś ją powstrzymywało. Mury, które zbudowała przez lata, poświęcając się pracy i sukcesowi, trzymały ją z dala od rozproszeń. Dominik, mimo że teraz wydawał się inny, wciąż stanowił zagrożenie dla jej równowagi. Po długim namyśle podjęła decyzję.
Następnej nocy Izabela poprosiła Dominika o ostateczną rozmowę. Byli w restauracji, która już została zamknięta, a cisza kuchni ich otaczała. Wiedziała, że musi być z nim szczera. Dominik, musisz zrozumieć jedną rzecz. Walczyłam długo, żeby być tu, gdzie jestem. I choć widzę, że się zmieniasz, moim priorytetem zawsze będzie moja praca. Jeśli naprawdę chcesz czegoś więcej ze mną, musisz to udowodnić czynami, a nie obietnicami. Nie mogę pozwolić sobie na uleganie pięknym słowom. Jeśli chcesz być częścią mojego życia, musisz uszanować moje granice, zwłaszcza w pracy. Dominik, zdecydowany, by nie stracić Izabeli, spojrzał głęboko w jej oczy i, mocnym głosem, odpowiedział. Rozumiem, Izabelo. I obiecuję, że uszanuję twoją przestrzeń. Pokażę ci czynami, że jestem gotów być osobą, której potrzebujesz u swego boku. Nie chcę niszczyć tego, co zbudowałaś, chcę być częścią tego, szanując twoje granice. Izabela, z ulgą, ale wciąż ostrożna, zgodziła się. Wiedziała, że Dominik jest szczery, ale tylko czas pokaże, czy dotrzyma swoich obietnic. Jednak na razie postanowiła dać mu szansę. Szansę opartą nie tylko na uczuciu, ale na szacunku, który zaczął okazywać. Dominik przyjął wyzwanie Izabeli, ale teraz musi udowodnić czynami to, co obiecał słowami. Czy uda mu się dotrzymać swoich intencji, nie niszcząc równowagi, którą Izabela tak bardzo ceni, czy też jego dawne nawyki powrócą? Na następny dzień, kiedy Izabela była zajęta w kuchni, jej telefon zawibrował z niespodziewaną wiadomością od Dominika. Przeczytała ją z ciekawością. Mam dla ciebie niespodziankę na dzisiejszy wieczór. Nic romantycznego, obiecuję. Zaufaj mi. Odbiorę cię po pracy. Izabela miała wątpliwości. Rozmowa z poprzedniej nocy wciąż była świeża w jej pamięci. Część niej była ciekawa, co Dominik zaplanował, ale inna część wciąż miała swoje obawy. Po kilku minutach zdecydowała, że może dać mu szansę. Odpowiedziała po prostu ok. Kiedy dzień dobiegł końca, a restauracja została zamknięta, Dominik pojawił się, aby ją odebrać. Zamiast jednak zabrać ją do eleganckiej restauracji czy luksusowego miejsca, pojechali na małą farmę na obrzeżach miasta. Izabela była zaskoczona i zapytała, co my tu robimy? Dominik uśmiechnął się i odpowiedział, to farma, która dostarcza świeże składniki do naszych restauracji. Pomyślałem, że jako szefowa kuchni chciałabyś zobaczyć, skąd pochodzą produkty, z którymi pracujesz. Zaczęli spacerować po farmie, a Dominik pokazywał jej wszystko. Szklarnie, uprawy, jak dbają o składniki. Podczas spaceru rozmawiali o pasji Izabeli do gastronomii i o tym, jak ważne było dla niej używanie wysokiej jakości produktów. Izabela była poruszona. Po raz pierwszy poczuła, że Dominik stara się naprawdę ją zrozumieć, bez prób zaimponowania jej czymś ekstrawaganckim.
Rozmawiali, aż zapadł zmrok, a oboje usiedli na drewnianej ławce pod rozgwieżdżonym niebem. Wtedy Dominik spojrzał na Izabelę i powiedział: wiem, że nie jestem doskonały. Ale odkąd cię poznałem, uczę się, że żeby zbudować coś prawdziwego, muszę szanować twoją przestrzeń i twój czas. Nie chcę cię pospieszać ani na siłę imponować. Chcę tylko, żebyś widziała, że się staram. Izabela milczała przez chwilę, przyswajając jego słowa. Po raz pierwszy zaczęła wierzyć, że Dominik mówi serio. Cisza między nimi nie była już nie, ale pełna zrozumienia. Może Dominik naprawdę był gotów się zmienić. Po tej wyjątkowej nocy na farmie coś zaczęło niepokoić Izabelę. Choć Dominik wydawał się bardziej uwrażliwiony na jej uczucia, niektóre rzeczy nie uchodziły jej uwadze. Zawsze był obecny w restauracji, zwracając uwagę na wszystko nowe pomysły, potrawy, to jak zarządzała zespołem. Jednak z czasem w jej głowie zaczęły pojawiać się wątpliwości. A co, jeśli on nie jest tu dla mnie? A co, jeśli jego zainteresowanie jest bardziej strategiczne? Pewnego popołudnia, kiedy przeglądała menu na nowy sezon, Izabela usłyszała rozmowę dwóch pracowników. Słyszałem, że Dominik planuje otworzyć nowy oddział i chce użyć pracy Izabeli jako wzoru dla nowych szefów kuchni, powiedział jeden z nich. Te słowa uderzyły ją jak cios w brzuch. W tym momencie Izabela zatrzymała się i zaczęła łączyć fakty. Dominik zaczął się do niej zbliżać, gdy jej praca zaczęła zyskiwać na znaczeniu. Zawsze zadawał pytania o funkcjonowanie kuchni, o jej pomysły, a teraz nagle pojawiły się plotki o ekspansji, w której jej praca miałaby być fundamentem. Czy on się do mnie zbliżył tylko po to, żeby mnie wykorzystać w interesach? Pomyślała, czując mieszankę złości i rozczarowania. Zdeterminowana, by zrozumieć, co się dzieje, poczekała, aż restauracja się zamknie, aby skonfrontować się z Dominikiem. Kiedy przyszedł, Izabela nie traciła czasu. Dominik, musimy porozmawiać, powiedziała bezpośrednio. Dominik się zgodził, ale wyraźnie nie spodziewał się, co nadchodzi. Słyszałam plotki o ekspansji twoich restauracji. Mówią, że chcesz wykorzystać moją pracę jako wzór i to, co mnie boli, to, że nigdy mi o tym nie wspomniałeś, zaczęła, czując narastający żal. Wiesz, Dominik, zaczynam myśleć, że zbliżyłeś się do mnie nie dlatego, kim jestem, ale dlatego, co mogę zrobić dla twojego biznesu. Zamilkł, wyraźnie zaskoczony. Izabela, to nieprawda. Tak, myślę o ekspansji, ale nigdy nie chciałem cię wykorzystać. Podziwiam twoją pracę i oczywiście chciałem, żebyś była zaangażowana, ale nie w taki sposób, jak myślisz. Izabela pokręciła głową, nadal nie do końca wierząc. Od początku wiedziałeś, że nie chciałam mieszać spraw osobistych z zawodowymi, ale teraz wszystko ma sens. Zobaczyłeś potencjał w tym, co robię, zobaczyłeś wpływ, jaki miałam na restaurację i uznałeś, że będzie wygodne mnie zdobyć, żeby więcej pracować dla ciebie.
Dominik poczuł ciężar jej słów i zrozumiał, że jego działania niszczą to, co mogli razem zbudować. Przyznaję, że praca zawsze była dla mnie priorytetem, a twój talent przykuł moją uwagę od samego początku. Ale to, co czuję do ciebie, sięga znacznie głębiej, Izabelo. Spojrzała na niego, wciąż zraniona. Chcę w to wierzyć, ale potrzebuję czasu. Muszę wiedzieć, że widzisz we mnie człowieka, a nie narzędzie do swojej ekspansji. Dominik próbował się zbliżyć, chwytając jej dłoń, ale Izabela się odsunęła. Rozumiem. Dam ci tyle czasu, ile potrzebujesz, powiedział, czując ciężar sytuacji. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że naprawdę mi na tobie zależy. Nie wykorzystuję cię i udowodnię to swoimi działaniami. Izabela skinęła głową, ale wciąż była zraniona. Wiedziała, że potrzeba będzie o wiele więcej niż słów, by przezwyciężyć tę nieufność. Od tego momentu postanowiła się zdystansować i obserwować, czy Dominik rzeczywiście potrafi oddzielić pracę od uczuć i uszanować to, co dla niej najważniejsze, jej niezależność i pasję do tego, co robi. Minęło kilka dni od ostatniej rozmowy Dominika i Izabeli. Ona trzymała pewien dystans, skupiając się w pełni na pracy, a Dominik szanował jej przestrzeń. Prawda była jednak taka, że to go bolało. Wiedział, że same słowa nie wystarczą, aby odzyskać zaufanie Izabeli. Pewnego wieczoru, po zamknięciu restauracji, Dominik poprosił ją o rozmowę. Izabela wahała się przez chwilę, ale w końcu się zgodziła. Wiem, że nadal mi nie ufasz, zaczął, szczerze i bezpośrednio. Ale chcę ci pokazać, że widzę w tobie dużo więcej niż tylko część interesów. Dziś podpisałem umowę, żebyś miała pełną kontrolę nad nowym oddziałem. Nie chcę cię wykorzystywać, Izabelo. Chcę, żebyś miała wolność tworzenia tego, co tylko zechcesz, na swoich zasadach. Izabela była zaskoczona, mrugając kilkakrotnie. Pełna kontrola. Mówisz poważnie? Dominik skinął głową. Tak. Zasługujesz na to, żeby być docenioną za swój talent. I nie będę cię do niczego zmuszał. Jeśli nie chcesz angażować się w rozwój, to w porządku. To, co do ciebie czuję, wykracza daleko poza sprawy zawodowe. Przez kilka chwil oboje milczeli. Izabela rozważała jego słowa, a stopniowo złość i nieufność zaczęły ustępować czemuś innemu. W oczach Dominika dostrzegła coś nowego. Zobaczyła pokorę i prawdziwy szacunek. Wierzę ci, Dominiku, powiedziała w końcu, czując, jak wielki ciężar spada z jej ramion. Bałam się, że jestem tylko kolejnym elementem twojej gry biznesowej, ale teraz widzę, że jesteś gotów szanować mnie zarówno jako osobę, jak i profesjonalistkę. Dominik uśmiechnął się z ulgą. Po raz pierwszy od dłuższego czasu oboje poczuli prawdziwą więź. Napięcie między nimi zaczęło wreszcie znikać. Z czasem Dominik i Izabela znaleźli sposób na zrównoważenie swojego życia zawodowego i osobistego.
To, co kiedyś wydawało się nierozwiązywalnym konfliktem, przekształciło się w solidne partnerstwo oparte na wzajemnym szacunku i wspólnym rozwoju. Dominik, wierny swojej obietnicy, stał się stałą obecnością w restauracji, uczestnicząc aktywnie i szczerze dbając o zespół, a przede wszystkim o Izabelę. Ich związek nie był doskonały i oboje o tym wiedzieli. Jednak byli pewni, że nie potrzebują wielkich obietnic. To, co ich łączyło, to gotowość, aby codziennie pracować nad relacją bez pośpiechu, ale z pewnością, że rozwijają się razem. Izabela wciąż była skupiona na swojej pasji do gotowania, podczas gdy Dominik, teraz dojrzalszy, angażował się znacząco, nie wykorzystując swojej pozycji do manipulacji, lecz do wkładu. Dominik i Izabela nauczyli się szanować swoją przestrzeń i granice. Ich zaangażowanie budowane było na małych, codziennych działaniach, bez nierealnych oczekiwań, ale z dużą ilością szacunku i podziwu. Wiedzieli, że przyszłość może przynieść nowe wyzwania, ale byli gotowi stawić im czoła razem. Gdy restauracja przygotowywała się do kolejnego wieczoru pracy, Izabela i Dominik stali obok siebie już nie jako szefowa kuchni i właściciel, ale jako partnerzy. Ich różnice wzajemnie się uzupełniały i pozwalały im wspólnie się rozwijać. Szacunek, który pielęgnowali, stał się fundamentem relacji, która wykraczała poza pracę i pierwotną fascynację. Oboje nauczyli się, że można zrównoważyć życie zawodowe z osobistym, o ile zachowa się istotę szacunku i gotowość do wspólnego rozwoju. Historia Dominika i Izabeli uczy nas, że największe osiągnięcia nie wynikają z wielkich gestów, ale z szacunku, zaufania i wzajemnego rozwoju. Zbudowanie czegoś prawdziwego wymaga czasu, cierpliwości i zaangażowania. Co sądzisz o tej emocjonującej historii? Izabela i Dominik pokazali nam, że z szacunkiem i determinacją można zbudować coś prawdziwego, nawet w najbardziej nieoczekiwanych okolicznościach. Czasami to właśnie te niespodziewane sytuacje prowadzą nas do najważniejszych momentów w naszym życiu. Jeśli ta historia o miłości i przezwyciężaniu trudności poruszyła Cię, proszę, zostaw lajka. To bardzo pomaga kanałowi i motywuje mnie do tworzenia kolejnych wzruszających i inspirujących historii. Oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, skorzystaj z okazji, aby zapisać się teraz i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić nowych treści. Bardzo chciałbym wiedzieć, co sądzisz o tej historii. Zostaw komentarz poniżej, oceniając ją w skali od 1 do 5, albo podziel się momentem, który najbardziej Cię poruszył. Jeśli wierzysz, że szacunek i odwaga mogą zmienić każdy związek, udostępnij ten film swoim znajomym i rodzinie. Rozprzestrzeniajmy tę wiadomość o miłości i przezwyciężaniu. Obejrzyj także następny film, który pojawi się na Twoim ekranie, i kontynuuj wzruszanie się kolejnymi historiami o miłości, przezwyciężaniu i prawdziwym połączeniu. Bardzo dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.